Witajcie. Chcę Wam dzisiaj pokazać, w jaki sposób posortować liczby rosnąco lub malejąco, a właściwie posortować tabelę rosnąco lub malejąco. Jeżeli zaznaczymy sobie tutaj te liczby i klikniemy na to lub na to, to jest sortowanie malejące, to jest sortowanie rosnące. Jeżeli klikniemy na to, to wyświetli nam się komunikat, czy chcemy zrobić sortowanie na bieżącym zaznaczeniu, czy rozszerzyć zaznaczenie do całej tabeli. Jeżeli damy bieżące zaznaczenie, wówczas posortuje nam tylko to, co było w tym zaznaczeniu. Te dane pozostaną niezmienione, więc stracimy połączenie pomiędzy jedynką a słowem jeden, a na przykład dziewiątką i słowem dziewięć. I teraz tak, jeżeli wybierzemy to, czyli sortowanie rosnące i rozszerzymy to zaznaczenie, wówczas wszystko nam się posortuje. Czyli będziemy mieli nadal to połączenie, sortowane będzie po pierwszej kolumnie. I teraz tak, jeżeli będziemy mieli zaznaczone od razu wszystkie dane, wówczas jeżeli klikniemy na to, posortuje nam się od razu bez pytania o to, czy rozszerzać, ponieważ on już wie, że ma wszystko zaznaczone. Nie ma tu dalej nic w tej tabelce. W związku z tym od razu robi nam sortowanie. To jest najprostsza forma sortowania i to by było na tyle. Heja!